Roboty mogą być zupełnie jak ludzie, ale w czasie oświadczyn możesz doznać szoku. Beata spędza wieczór oglądając telewizję. Nie ma niczego interesującego, ale się nudzę. Ej, chwilka, co to? Reklama chłopaka robota? To niesamowite! Do tego za pół ceny. Jaki tam jest numer? Muszę takiego zaraz zamówić. Halo, czy to telezakupy? Chcę chłopaka robota. Wow, to było łatwe. Teraz tylko czekać na dostawę. Tak, nareszcie. Dostawa. Proszę tu podpisać. A oto instrukcja robota. Pora go sprawdzić. Mój nowy kolega. O, ale wielkie pudło. I odkurzacz jako prezent. To niesamowite. To prawie jak gwiazdka. Dobrze, wiadomo jak używać odkurzacza, ale co z robotem? Może najpierw otworzę pudełko. O, ale jest słodki. I tak dobrze zapakowany. To co teraz? Muszę znaleźć port USB. Tu jest. Podłączę telefon. Synchronizuję. Wow, otworzył oczy. I usiadł. To niesamowite. Cześć. Wow, wygląda jak żywa osoba. Usiądziesz? Witaj. On mówi. Teraz czas pomyśleć o nowej garderobie dla robota. Beata wybrała kilka strojów. Co to? Ubranie lekarza? Nie, to ci nie pasuje. Przebierz się. Następny. To jest straszne. I śmieszne. Pospiesz się, zdejmuj to. To jest idealne. Pasuje dobrze. Teraz wyglądasz jak zwykły chłopak. Sprawdźmy jego możliwości. Czy robot potrafi gotować? Wybierzmy menu. Rolki sushi i sałatka. To chyba wystarczy. Zadanie potwierdzone. Zobacz tę pokerową twarz. On powinien dostać gwiazdkę Michelina.
Smacznego. Palce lizać. Mniam! Beata ma szczęście, że ma takiego wspaniałego kucharza. Nareszcie kilka minut wolnego. To dobry moment, żeby poczytać. Ale pokój nie jest czysty. Humor Beaty się psuje. O, ile śmieci! Normalnie by się zdenerwowała, ale nie dziś, bo ma jego. Kilka kliknięć w telefonie, a robot sprząta. Miło jest zająć się swoimi sprawami, kiedy robot zajmuje się sprzątaniem. Marzenia się spełniają. A odkurzacz się przyda. Wow, ale świetny sprzątacz! Teraz czas na pranie. Potrzebuję twoich ubrań. Wow, ale jest troskliwy. Zauważył plamę na mojej koszulce. Chwilka, Beata musi się przebrać. Nawet gdy nie ma żadnego zadania, robot nie marnuje czasu. Wow, podlewa rośliny palcem. O, biedactwo, zmęczył się i przeszedł w tryb odpoczynku. Puk, puk. Jest tam kto? Chyba rozładowała mu się bateria. No to czas go naładować. Prześpij się, zasłużyłeś. Kiedy asystent się ładuje, odkurzacz zajmuje się podłogą. O, obudził się. Czas poznać prymitywnego kolegę. Chyba się rozumieją. Może pójdziemy na spacer. Chcę pokazać mojemu nietypowemu towarzyszowi piękno świata. I zróbmy sobie selfie. I nie szkodzi, że nic nie mówi. Beata może mówić ile chce. Ciekawe, czy roboty potrafią rysować. Zaraz się dowiemy. Wystarczy kartka papieru i ołówek. To niesamowite! Co za arcydzieło! Jest piękne! Beato, to dla ciebie. O, jest śliczny! Jestem wzruszona! Ale trzeba uważać przy przytulaniu, bo może porazić cię prąd. O, to było mocne.
Dom jest uporządkowany, czysty i przytulny. Wszystko dzięki naszemu wspaniałemu robotowi. Ale starsze gadżety też się starają. Na przykład ten odkurzacz. Nie wszystkim on się podoba. Okazuje się, że roboty też potrafią być zazdrosne. I rywal trafia do śmietnika. Problem rozwiązany. Dobra robota, można odpocząć i zobaczyć, co jest w telewizji. To też doskonały moment na zrobienie popcornu. Na początek przeczytać instrukcję, wysyp ziarna na dłoń i ustaw temperaturę. Podgrzej rękę. Wszystko dobrze? Oczywiście, tylko robię popcorn. Ręce zamiast kuchenki mikrofalowej, serio? Proszę, przekąska gotowa. Niewiarygodne, to takie wygodne. I nowoczesne. Ale robot to nie człowiek. Nawet w najbardziej wzruszających momentach niczego nie czuje. A gdy przy nim płaczesz, nie będzie ci współczuł. On tego nie umie. Muszę go tego nauczyć. Trzeba przygotować się na możliwe komplikacje. Czy on się wyłączył? To wygląda jak jakiś błąd. Najlepiej go wyłączyć i zadzwonić po serwis. Musimy uratować robota. Co my tu mamy? Sprawdźmy. Odzyskał przytomność. Już dobrze, ale nie przeciążaj go. Całe szczęście wszystko jest w porządku. Kocham cię. Kocham cię. Co? Coś nie tak? Kocham cię. Kocham cię. Więc muszę coś z tym zrobić. Robot się zawiesił. Kocham cię. Robi się strasznie. Kocham cię. Kocham cię. Jak go wyłączyć? Ale telefon też nie słucha. Co tu się dzieje? Dlaczego nic nie działa? Ups, niespodziewany gość za zasłoną. I ten błąd. Potrzebuję czegoś z kuchni. Nie tu i nie tutaj.
Ale to znowu zakochany robot w jednej z szafek. Zaczyna ścigać Beatę. Zostaw mnie! Gdzie mam się schować? Jest jak Terminator. Muszę się zamknąć, żeby denerwujący robot mnie nie znalazł i zadzwonić do serwisu. Pomocy! O, byłam naiwna, myśląc, że powstrzymają go zamknięte drzwi. On po prostu wyjął je z zawiasami. I dalej wyznaje miłość. Pomoc jest w drodze. To awaria systemu. Zabieramy go do centrum serwisowego. Co za dzień. Życie znowu jest nudne. Oczywiście Beata przyzwyczaiła się do nowego przyjaciela. Teraz jej jedyną rozrywką znowu jest oglądanie telewizji. No, no, nowy model chłopaka robota. Jest przecena? Muszę natychmiast zamówić. Halo? Chciałbyś żyć z prawdziwym robotem? Napisz w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić innych śmiesznych skeczy od Troom Troom Select.